Witam Was, zodiakalne ryby, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc grudzień i a, jak a, a, to w czytaniach miesięcznych sprawdzę dla Was energię najważniejszą miesiąca e, grudnia plus karta Rada, miłość, uczucia dla singli, miłość, uczucia dla związków i a, na koniec praca, finanse, kwestie materialne, kwestie finansowe. Zachęcam Was, kochani, do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do rozejrzenia się po moim kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. Um, zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. A jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem wszelkie informacje znajdziecie. A ja już patrzę na Waszą energetykę w grudniu, rybki. I co tutaj się będzie działo u Was, przy Was, dla Was. Dziesiątka monet, królowa monet, dziesiątka mieczy. Hmm. Karta Rada, szóstka buław, single, szóstka kielichów i mamy dziewiątkę monet. E, mamy sprawiedliwość i dziewiątkę buław dla związków. I finanse, praca, karta świata, król kielichów i dwójka buław, uznanie, szczęście, radość, pomyślność, siódemka monet na spodzie talii, czyli też jakieś dojrzewające projekty, plany, sprawy, które tutaj po prostu e, trwają się i toczą i są dla Was bardzo ważne. Stały, stabilny miesiąc, no spotkania rodzinne, e, ale stała, stabilna energetyka finansowo, zawodowo, bardzo stabilnie. Macie głowę na karku, będziecie mieli e, e, po prostu... E, będziecie wiedzieli, jak swoje sprawy załatwić, jak e, pewnymi sytuacjami pokierować, jakie, jakie wybory, jakie decyzje podjąć. A może być dużo spraw organizacyjnych, załatwiania, robienia właśnie. Z jednej strony jesteście w stanie sobie z tym poradzić, jest stabilna energetyka, z drugiej strony gdzieś mentalnie Was to troszkę wyko- wy- wykończy, tak? Także psychika może troszkę tutaj um, no, ucierpieć w pewnym sensie przez to wszystko, więc uważajcie na to, żeby na przykład nie brać innych spraw innych ludzi na swoją głowę, tak? Na swoje ramiona, dlatego że możecie tego wszystkiego nie udźwignąć. W pewnym momencie może zrobić się za dużo po prostu, więc tutaj bardzo zwróć uwagę, droga rybko, na e, Twoje możliwości, nie przekraczając pewnych granic, tak? Bo wtedy to nie będzie dla Ciebie dobre i korzystne. Um, więc to jest takie ryzyko. Niemniej jednak też nie, nie, nie mówią karty tutaj o tym, że um, wydarzy się nie wiadomo co i że nie będziecie mogli się z tego pozbierać. Ale po prostu wszelkie spotkania, ta, e, e, załatwianie pewnych spraw a, i podejmowanie wyborów to, to jednak też wymaga no, tak myślenia, analizowania i a, a, brania wszelkich za i przeciw, więc to też może Was wykończyć. Więc tutaj jakby karty mówią mm, wykończyć troszkę no, psychicznie, tak? A, zmęczyć bardzo, mam na myśli. Więc uważać właśnie z tym, żeby za dużo nie brać e, odpowiedzialności e, na siebie w tym miesiącu. Tylko no, ograniczyć to do tego, co naprawdę musi się wydarzyć, co naprawdę musi zostać za- załatwione, mm, poprowadzone, ale nie więcej niż to. Karta Rada, szóstka buław, no to są sukcesy, czyli jakby nastaw się na sukces, nastaw się e, na pomyślność. Czyli tutaj też chodzi o projekty, sprawy, które właśnie Was kosztowały już dużo energii, tak? Jeszcze trzeba będzie troszkę powalczyć, ale e, sukces jest gwarantowany, więc tutaj też mm, jakby karty mówią, że jeśli będziecie mieli takie momenty w swoim życiu, drogie rybki, że w sensie w tym e, miesiącu, że będziecie się troszkę karcić albo nie będziecie zadowoleni, że no dobra, to mi się udało, ale jeszcze nie mam tego, tamtego ta, i, i, i jeszcze czegoś innego, to tutaj gdzieś karty mówią, zobacz też na to, co Ci się udało, tak? Osiągnąć, tak? I że to, gdzie jesteś, w tym miejscu, w którym się znajdujesz, to już jest duże osiągnięcie, tak? Nie na zasadzie tego, czego nie mam, czego mi się nie udało, a, a na zasadzie tego, co potrafisz, co możesz, co masz i e, tak, to też miejsce, w którym jesteś teraz. Na tej zasadzie. A, a pewne rzeczy też może nie przyjdą od razu, potrzeba czasu, ale e, sukces gwarantowany, jak najbardziej. E, single tutaj, mam szóstkę e, kielichów dla Was, dziewiątka monet, fajne jakieś spotkania, ktoś w przyszłości może się pojawić. E, coś fajnego tutaj się dzieje. Chociaż mogą to być takie, wiecie, spotkania nie stricte, że, że uczucia, miłość e, od razu. Póki co, no po prostu macie fajny przepływ energii, fajnie się dogadujecie, fajnie wam się rozmawia, wspólne jakieś zainteresowania, wspólne jakieś pasje i to się może rozwinąć, coś fajnego, ale zaczyna się od przyjaźni, tak? Na tej zasadzie to widzę. E, tak ewe- ewentualnie właśnie spotkania z ludźmi, osobami z przeszłości tutaj na ten e, moment, e, na ten miesiąc. E, może też jakieś kwestie, które sobie będzie trzeba z kimś wytłumaczyć, może jakieś długi, które będzie trzeba oddać, a, a bądź po prostu jeszcze jakieś no, niepozamykane tematy, które będziecie po prostu mm, omawiać, tak? Ale stała, stabilna energetyka, szansa na, na... Jest tutaj ktoś przy Was, tak? I ta relacja ma szansę się rozwinąć, ale potrzeba czasu. To nie jest relacja, w którą się wchodzi na, no, od razu, tak?
A, i mamy sprawiedliwość i dziewiątkę buław w stałych relacjach, stałych związkach. Troszkę wycofanie, zdystansowanie, izolacja. Źle się nie dzieje, ale nie, nie jest to jakiś wybuch emocji, nie wiadomo jaki i, i, i nie wiadomo um, jak, jak romantyczne uniesienia. Bardziej tak na, na ostrzu noża pewne sprawy zostaną postawione i takie zastanawianie się, takie moment przyjdzie refleksji nad swoją relacją, związkiem. Czy jest równowaga, czy to, mm, czy, czy gdzieś się uzupełniamy, czy czegoś brakuje, bo jest jakiś dystans, ktoś się czegoś obawia, ktoś może się obawia tego, że partner zostawi, albo ktoś, ktoś się mi tutaj zamyka bardzo mocno w tej relacji. Nie wiem, czy to jesteście wy, czy to jest wasz partner, ale jest jakieś dystansowanie się. Jak jedna osoba zacznie się dystansować, wycofywać, to druga zacznie myśleć, co jest, co, co się dzieje. Jeszcze rozstania jako tako nie mam, ale będzie takie no, analizowanie sytuacji, zastanawianie się rzeczywiście, co się dzieje. I myślę, że też takie, no może to być tymczasowy kryzys, tak? Tymczasowe dystansowanie się, ale może też to będzie miało jakieś inne, inne powody, tak? I ważnym jest tutaj, tak, żeby się z sobą komunikować i rozmawiać w tych tematach. A, a więc takie zastygnięcie, izolacja. Stałe i teraz tak, finanse, praca, kwestie materialne dla Was, karta świata, no to są osiągnięcia tak czy inaczej, nie wiem, czy podróż za granicę komuś się nie szykuje, drogie rybki, albo może gdzieś styczność z jakąś firmą zagraniczną, albo rozważanie pracy za granicą, może gdzieś jakiś wyjazd, niekoniecznie w tym miesiącu, ale gdzieś będziecie planować. Coś takiego to mi się pokazuje, może też jakiś mężczyzna w to jest, będzie zamieszany. Król kielichów, ktoś, ktoś Was dostrzega, ktoś jest, e, jakby może być cichy wielbiciel w pracy, albo jakaś osoba, z którą współpracujecie, która darzy do Was uczucie. A dwójka buław, czyli będą potrzebne jakieś decyzje na pewno. Tutaj, e, no bo też może Wam coś zostać zaoferowane, tak? Jakaś oferta, jakaś szansa, jakaś możliwość, e, ale decyzja będzie należała oczywiście tylko i wyłącznie do Was samych, bo mo- może być tak, drogie rybki, że Wy już macie jakiś plan na siebie, chcecie coś zrealizować, wiecie co, wiecie jak, wiecie kiedy, mniej więcej, tak? Nie musi to być już ze wszystkimi szczegółami, ale mniej więcej macie taki plan. A tutaj się pojawi jeszcze coś, tak? Bo jeszcze ktoś wyjdzie z jakąś inną propozycją i będziecie patrzeć, czy to jakoś można razem dopasować, czy jednak będzie trzeba tutaj wybrać jedną z dwóch na przykład opcji, możliwości i coś, coś poświęcić. A, a jeśli coś poświęcić, to czy chcesz poświęcić coś w ogóle w tej kwestii, w tej sytuacji, czy jednak będziesz trzymać się swojego planu. Um, i swojego celu, więc tutaj e, e, tak czy inaczej wybory, ale stała, stabilna energetyka to jest bardziej, e, jeśli chodzi o Wasz rozwój, jakieś dalsze kroki w Waszej karierze, bądź Waszym rozwoju, jeśli się uczycie jeszcze, tak, to tutaj decyzje z tym powiązane finansowo, jakby e, zawodowo ja nie widzę żadnych zagrożeń, tylko będzie trzeba po prostu podjąć pewne decyzje, żeby się gdzieś może umocnić albo wyżej e, wspiąć, tak? Na tej zasadzie tutaj, drogie, e, drogie rybki, ale jest stała, stabilna energetyka jak najbardziej, tak? No i tym bardziej, że jeszcze jakieś oferty z zewnątrz dla Was, więc e, to też mówi samo za siebie. I tak to widzę na ten miesiąc dla Was. Wszystkiego dobrego, e, drogie rybki. E, raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i rozejrzenia się po moim kanale, e, jak i do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia. Jeśli chodzi o czytania, czy też rytuały prywatne, w opisie pod filmem wszelkie informacje. Um, zachęcam e, Was również do większej wiary w siebie i swoje możliwości, rybki, bo naprawdę możecie więcej niż czasami myślicie. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.